Siema, gramy sobie, kontynuujemy oczywiście seryjkę naszą, mamy 5% udziałów, dwa diamenty aż, to jest bardzo sporo i 30 tysięcy na koncie, 40. Tutaj nie będę nic kupował. Nie chcę nic kupować. Muszę sobie przypomnieć. Ej, tutaj mamy prawie wszystko wykupione od Freda. Timer na trójkę to aż takie nie jest warte. Prędkość czy wielkość stada? Teraz dużo. Może prędkość tych kupimy, co? No w sumie. 15 tysięcy zaledwie. A będą szybciej szukać gnoje. Dobrze, że się pojawiłeś. Ja sobie odliczę ładnie. Pyk, pyk, pyk. Tutaj zaczynamy jazdę. Dzięki. Szybcy jak błyskawica. Dobra, szukajcie, szukajcie. Mhm. Nie pamiętam, jakie to były ziemie. Fajnie. O, leci, leci prawa, leci prawa. Nie wiem, skąd będzie bliżej. Chyba stąd, co? 270. No, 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 stąd jest bliżej, ewidentnie. I... Aj, kurde, trochę głębiej to już jest. I tam gdzieś znalazł. Gnojek, dobra, kupujemy tak, kupujemy jednego, żeby odkładał trochę. I co? No i musimy teraz lecieć tutaj, kupić kolejnego. Kurde, sporo tego, co? Dobra, jakieś mele tutaj lecą. Żeby wyczaić. Oj, to jest ogromne, ej. Gdzie, gdzie, gdzie? Tutaj znowu znalazł? Co ty mówisz do mnie, człowieku? Dobra. Powoli, powoli. Bo to jest naprawdę ogromne, nie? Ja bym to powiększył. Tutaj bym też puścił mela, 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 mela. Kretów tym bym puścił, tak żeby ogólnie zbadały, o co chodzi. Że tutaj się wyrobiły, nie? Dobra, muszę... No nie, sprzedają, sprzedają cały czas. Nie po taniości, ale zawsze. Ale coś znajdą fajnego. Mhm. No i co? No i nic za bardzo. Nic ciekawego tutaj się nie dzieje. Mogę kupić kolejny silos. Na pewno to zrobię. Tutaj nic nie ma, ej. Czy to wychodziło, że to są wszystkie? Bo on już nic nie znajduje, nie? Mhm. Znalazł coś. Ty, aż trzech mi gwiżdże, a ja nie wiem, co tutaj się dzieje, nie? Serio.
Niech te ceny trochę wzrosną. Nie mamy co się śpieszyć. Czyli to jest od cholery. Dobra, to ja bym może... Ile to kosztuje? 100, 100, 100 jest od chuja. Silos kupować? Kupię. Przecież jakbym zaczął sprzedawać teraz trochę więcej. Zdążą? I tak muszę kupić silos. Dobra, trochę więcej się sprzedaje, więc lecimy od razu tutaj gdzieś. Tutaj kolejny mel leci. Żeby poodkrywać. Aha. Dobra, to nie będzie skały. Dobra, to na pewno będzie musiało na dwójkę wbić. Ej, dobra, tutaj, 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 tutaj. Nawet wszystko sprzedawajcie, co możecie. Ej, dobra, przykre jest to, że tutaj nic nie ma. Dobra, znaleźliśmy. To w ogóle na trójkę leci. To powiększamy. Zwiększamy do jakimś tam 15, 16. Dobra, kolejnego dajemy. Tutaj jest na trójce. To nie możemy znaleźć nadal tego. No w dupie to mam. Macie obok, musicie zdążyć. Serio. Kurde. Ciekawe, gdzie to może być, co? Jakbym tak zrobił tak tutaj, nie? I bym przez to się O. Poszukamy coś. Dobra, przestań. Jeszcze coś znalazł gdzieś. Tutaj coś znalazł, ej. Ciekawe. Żeby tego nie robił i później tutaj, żeby nie wkopać się bezsensownie. O, znaleźliśmy, super. Tutaj też. I został nam jeszcze jeden gdzieś tutaj bobek, więc ja bym to poszerzył. Ej, nie mogę kliknąć, nie? Ty no, ale by była lipa, co? Po 40 nikt nic nie sprzedaje. No puść jeszcze jednego, no zobaczymy, może coś tam znajdą. Ale wypełniasz bardzo sporo. Tylko czekamy teraz ładnie na jakiś... O, skończyło się. Tutaj też. Więc podpinamy. Bo to do tego może podepniemy, co? Ale za 500? O, to tutaj może. Za 200 i tutaj też za... Tam 200. Nie tak chciałem, ale dobra. Ej, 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 ej. Kurde. Spałem. Mogliśmy tak opchnąć to. On nadal gwizdże przecież, nie? Ja pierdzielę, ja zapomniałem. Ej, dobra. Ciekawe gdzie, nie? O, dobrze, że powiększyłem rurę, która nie będzie przydatna. Na co on gwizdże? Ciekawe, co?
No to jest dopiero sierpień, więc jeszcze na luzie. O, jest! O, ale naprawdę faktycznie obok, nie? Jakie oszustwo cholerne. To było pod nim? No nie wiem. Nie wiem, czy sprzedawać to. Trawa leci bardzo fajnie do góry. Zobaczymy, zobaczymy. Wszystko jest. Złoty coś tam. Dobra, lecimy wszystko. Bo już nie ma czasu, to nie ma czasu, lepszej nie będzie. Może, chociaż w sumie lewa może prześcignie za chwilę. Dobra, przestań. Zaryzykujemy. Kurwa, nie prześcigło. <laughs> Ale lipa, ja dupia. Dobra. Niech będzie, no. Najwyższe wszystko wyczyszczone i zostałem tylko 28 tysięcy. Nie zostało. No, nie za dużo. No właśnie, Henry się odpala. Co ty miałeś, Henry, za ziemię? No słabo strasznie poszło. Ja nie wiem. Bardzo słabo. On miał 44, ej. To jest... Wow. Dobra, nie będę tam kupował. Ja sobie biorę tutaj 30. Jakąś. O, zaraz się Henry odkup kupi. O, człowieku. 1%? Teraz piątkę mogę dać. Oni mają... To ja 6000 dam. Tyle oni mają hajsu. Ale bardzo śmiesznie, że oni mają praktycznie tyle samo pieniędzy. O 2 dolary różnicy, nie? Praktycznie niemożliwe. No, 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 no. I co? <clears throat> O Jezu, sorry. Ech. I 6 koła. Bang. Dzięki. Mogę jeszcze sobie to przytrzymać, ale bałem się, że Lica kupi. Co by to kupić? 40 tysięcy mam. A nie, czekamy na... Właśnie, zbieramy już na gaz. Zbieramy na gaz. Sobie kupimy, jak się mapa skończy. Na następną, nie? Żeby pokazał nam na następnej mapie, gdzie jest jakieś coś zarąbistego. Będzie spoko. No i słabe ceny są, co? Bardzo słabe. Takie mega słabe, nie? Takie turbo mega słabe. Tam gdzieś znalazł jeszcze. Rośnij, rośnij, no. Gdzieś bliżej znalazł, no. To było fajnie.
Dobra, no i tak będę musiał to zrobić, no. 700 poszło, ale w dupie. Fajne, fajne duże złoże. I co, i on nic nie zajdzie już? Jakie gówniane to są ziemie, ej. O kurde, o... Oj, sorry. <laughs> I jakie to są gówniane ziemie, nie? On nic już nie znalazł. Ej. To nie są żarty w ogóle, nie? To my to znajdziemy i to jest wszystko, nie? Na dzisiaj. Co jest grane? Ej, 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 ej. Ej, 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 ej. Dobra, leci prawa, leci prawa, znaczy lewa. No, niech strzelają wszyscy do siódemka, no. Dobra, git. Dobra, ja bym to powiększył, nie? Żeby jak najszybciej to jednak zrobić. Tutaj też bym powiększył. Żeby już było z głowy. Ile to kosztuje? 290 to tutaj. 250, 250. No i co? No i kurwa cienko, nie? To wygląda dosyć. <laughs> Ale pusto tutaj. Dobra, nawet tutaj damy trójkę. To zostaje zwiększone, to też. Pyk, pyk, pyk. A to się zmieści? Zmieści się, to dobrze. Leci prawo, ale leci, ale leci, ej. O, tak z dyszkę, dobra, to lecimy. Wszyscy niech sprzedają od razu. Dobra, nara. Teraz lewa leci. Ej, nie ma miejsca, nie ma miejsca. Starczy miejsca w nich, co? Czy nie? Nie, nie starczy. O, ale gówniane. Myślałem, że to jest już listopad, ej. Ej, no co jest? Jakie ceny są z dupy? No kurwa. No muszę już zacząć sprzedawać tutaj. Ja pierdolę, nie zdążę. No nie mów, nie. Dobra, zdążyliśmy jakoś. Ej, 31 tysięcy. No nie, no za ropę, 1500. Ajaj. O, Lisa wyrwała tam.
Kurde, ale zleciał. <laughs> Strasznie zleciało mi to szybko ten rok. No, Lisa miała dobre ziemi, nie? Ziemi? Ziemię. Dobra, tutaj też może być 32. Czyli w sumie na 33 wyciągnąłem 31, a z 40 wyciągam 29. Nie wiem. <laughs> Nie ma nic pomiędzy dosłownie. Oj, no kupowała. 2%. Daję 6000. Dun, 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 dun. Ale to będzie pewnie ostatnia mapka. Chociaż nie, może dokończymy to. Kurde, tyle grać. Kto to będzie oglądał? O, za 9 kupił Larry. Larry Junior. Nie wiem, czy to kupować. To niepotrzebne mi to jest, te krety. Serio. Najważniejsze, że diamenty mogę wydobywać. Tak to. Tak to niepotrzebne. Dobra. Pyk, mamy od razu. Dawaj, sprzedawaj. O Jezu. Ale ty, jakie ceny wywindowane, ej. Złoty 30? Co jest grane? Ej, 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 ej. Ale żebym nakupował tych, kurwa. <laughs> Żebym jak dobrze, że to od tego nie zależy, no ale poniosło mnie. Są emocje, ja jestem trochę pierdolnięty. Dobra, stąd będzie bliżej chyba, nie? Albo dobra, puścimy kreta. Tam jest gdzieś, to dobra, to zrobimy jakoś tak. O, jest tutaj. Mamy znalezisko. Ale musicie sprzedawać coś. Dobra, jest, git. Ale dobra, wszyscy sprzedawajcie jednak. O, mamy coś tutaj. Kolejnych dwóch kupujemy. Jest coś tam znalezione, dobrze. Zobaczymy, zobaczymy. No i co? No i nic, nic tutaj nie ma. To wy pierdolicie, tu nikogo nie ma. Ej, to tutaj niech każdy sprzedaje. Refundacja, nie? I to jest wszystko tutaj, bo on się chowa już. To jest wszystko. I czy to mi się będzie opłacać? To jest w ogóle podstawowe pytanie, nie? Czy to mi się będzie opłacać? Chyba jednak tak. No gdybym widział jeszcze... O, mamy tutaj na szczęście, uff. Dobra, ja bym kupił to szybko. To bym kupił na szybko. To tam jedną rurę też bym zwiększył. Możecie przestać sprzedawać, ja kupuję silosy i stoimy i siedzimy. Po prostu. Ej, dlaczego? No obok masz silos, gościu.
Ja pierdolę, co to są za boty? Dobra, to jest wyssane, fajnie, więc lecimy teraz stąd tutaj. Miejsca. Jeszcze jest nawet sporo. O. Sprzedawajcie. Wszystko, wszystko jak leci, jak leci, jak leci. Za złoty 30 to... Ale, oj, o, tutaj, o, lewa też leci wysoko. Dobra. Ej, ale naprawdę zarąbiste to są ceny. I on, już myślałem, że wylał. Jak to się wylało, nie wytrzymie. Ej, kurde, bo to dosyć długo idzie. Bo już jest wrzesień. Ale prawa leci, ale naprawdę takie są ceny porąbane w tym roku, że tak powiem. No bo to jest co roku, tak? Ta mapa trwa rok. Naprawdę. Dobra, wszystko. Ej, ale dobra, teraz spadają, nie? Już nie będzie więcej. Ja nie mam czasu na tyle. Zdążą, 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 zdążą. Wszystko sprzedane, wszystko sprzedane, dobra. Dostaniemy bonusik. Wszystko wy... Tam był diaks. I aż tysiak za wyciek, to przecież trwał chwilę. Totalnie bez sensu, nie? Ej, dobra, ja 40 tysięcy zarobiłem na tej mapie. Ja nie wiem, czym jest słabsza mapa, to... Ile ja miałem? 34. Co jest grane? Ej. Dobra, to ostatnia mapa, to ostatnia mapka jest na dzisiaj. Więc szybko. Ja nadal nic nie kupuję, bo od następną się zacznie gaz, więc potrzebujemy dużej ilości pieniędzy. Ostatnia mapka, ostatnia mapka i no. I co jest? A, jeszcze muszę kupić akcję, no tak. O jest, teraz to będzie trwać pół godziny, te 3000, znaczy 3%. <laughs> O Jezu, po co ja tyle pieniędzy zbierałem? Jak ja miał 30 tysięcy, to ja od razu, że było po licytacji, a nie. Ja za to dałem, nie wiem ile, 10 tysięcy. Tyle Elisa ma. Dobra, git. Powrót, dawaj, kopiemy, kopiemy. To jest ostatnia mapa, więc to są najgorsze mapy, nie? Więc ja to nawet nie patrzę w sumie na to, czy się zmieści, czy nie, po prostu lecę. Tak szczerze. Czekamy chwilę. O, właśnie dlatego.
O, znalezione, dobra, dobra, tam już kolejne. Kurde, dlaczego tak daleko? No bo to kosztuje aż 400, nie? No nawet 5. O, znalazł tutaj, no. No i fajnie, i my się dogadamy, gościu. A tutaj możemy... Chyba, że połączenie ogólne, od razu, o dobra. Tak to niech będzie, bo to widzę, że duże, duże złoże. Kolejną dajemy, tutaj się opłaca bardziej. Tutaj nic nie znalazł. Tam jeszcze coś znalazł. Dobra, potrzeba teraz kupić tak. Pyk, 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 pyk. Od cholery ich. Niech oni sprzedają wszystko, powiększyć kolejnego tego. I teraz powiększamy w ogóle te rury. Bo to jest ogólnie... Kurde, po złoty 40? To ogólnie jest zarąbiście duże złoża, nie? Więc to trzeba szybko wykopać. Sprzedawajcie, po złoty 40 to ja to długo, ja pierdolę, gościu. Znalezione tam zostało. Tutaj też. Zrobimy jakoś tak i tak i tak. To złoty, złoty. Dobra, niech będzie, starczy. To niech dwójka sprzedaje, chociaż... Mogę jeszcze kupić? A nie. O, to zrobimy tak. Kurde, bo to jest skałą o ten. Ciekawe. Dobra, jakoś tak zrobimy. Jak idealnie, ominięta. Dobra, i to chyba wszystko tutaj będzie. 4000. Ej, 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 musicie. O Jezu. I to wszystko na jednym tym, na jednej wiertniczej tej w ogóle. Cała mapa na <laughs> jednej wiertniczej. Koniec, tyle. Niech teraz ceny lecą w górę szybko, bo... Ej, aha, bo on gwiżdże cały czas. Ej, ja nie zauważyłem. O kurwa. Ja nie zauważyłem. Ej, dobra, to trzeba powiększyć szybciutko. Dobra, powiększaj w dupie. Ej, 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 ej. Są jakieś fajne ceny? No nie będzie żadnych fajnych cen ewidentnie dzisiaj. Co to jest złotówka? Co to jest złotówka? Znaczy, dolar jeden, no. Ale leć ta, leć ta, wszyscy. Dobra, złoty 15 to już jest fajnie. To już jest sierpień, nie? Dobra, poczekamy, poczekamy. Poczekamy z tym jeszcze. Bo one spadną teraz i zaraz będą... No, w sumie listopad już, nie? No leć, prawa, leć. A nie, październik. No tak, październik <laughs> jest po wrześniu, no tak. To by się spodziewał. No dawaj, no przez miesiąc nic nie wzrosło. To spada na prawo w ogóle. Dobra, lewo rośnie. Mamy miesiąc na sprzedanie tego, więc na luzie. No, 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 no. Kurwa, prawa się bardziej opłaci. Wow, ej, ej, dobra.
Złoty 30. Zdążył. Kurde no. Co? 19 tysięcy. A, dobra. To ostatni ziemi i tak najwięcej. Najważniejsze najwięcej. Dobra, do jutra.